Siemano internauci, jeżeli zbłądziliście tutaj poszukując kolejnego internetowego pornosa albo nową porcję wyciskania największego pryszcza, to uprzejmie informuję, że takiej dawki debilizmu jeszcze nie widzieliście. Bo nie dość, że debil prowadzący wykazuje kretynom filmowcom, że faktycznie czasem są ułomni, to jeszcze dzisiaj gości kolegę idiotę z redakcji, który tak się składa, jest znawcą cytatów kretyńskiego filmu Olafa Lubaszenki Poranek Kojota, z którego dzisiaj zamierzam pokazać wpadki. Zanim pierwsza wpadka, to powitajmy gorącymi brawami wujka Biela. Wujek, chodź tu szybko, bo czas antenowy ucieka, operator musi do domu iść.
Cześć, ja tu chciałem też się przywitać z twoimi e, widzami z wąsem samosiejką po dwanaście lat. Cześć, Dziubaski.
Prześmieszny cytat zaraz za chwilę, a najpierw wpadki. Boże, jak ktokolwiek tu wejdzie, to mi zawsze kradnie program. Podczas gdy mały jedzie samochodem ze szczęką, w kadrze pokazującym samochód z zewnątrz z lewej strony widać cały czas biały, jednolity płot. Natomiast gdy są przebitki na szczękę, biały płot znika, a pojawiają się zamiast niego bloki, park, jakiś ogródek. Dla niekumatych scena ta była kręcona dwa razy w zupełnie innych miejscach. Gdy brylant mija dziewczyny, jest ich pięć. W następnym ujęciu już tylko trzy. Dodatkowo w tej samej scenie widać, że gdy kamera jest z perspektywy jego samochodu, podjeżdża już pod ostatnią prostytutkę. Za chwilę jednak pokazane jest ujęcie w środku, gdy dopiero je mija wzrokiem. No i czas na wujka Biela z pierwszym prześmiesznym cytatem z tegoż filmu. Wujku, dajesz!
Okej, zadzwonimy do pana. Ale ja nie mam telefonu. Okej, okej.
No i było śmiesznie, kolejny <laughs> cytat już za chwilę. A na razie się popasmy <laughs> dalej nad naszym kojotem. Dziękuję. Spójrzcie na widelczyk przy talerzu, jest o niego oparty, jednak w następnej scenie widelec znajduje się w pozycji stojącej, mimo że nikt go nie ruszał. Fajerwerki wybuchają w domu, jednak gdy Kuba odjeżdża samochodem, rozbłyskują się na niebie. Jak to możliwe? <laughs> Że niby przez to okno, co otwarte było? Pomijam już fakt, że po takiej dawce wybuchu koleś powinien co najmniej być nieprzytomny, a tu uszkodził mu się tylko garnitur. I to też w dobrym, slapstickowym stylu. No i coś, na co wszyscy czekali, czyli kolejny cytat prześmiesznego wujka Biela.
Dziki to nie jest żaden Albańczyk, żebyś coś dla niego zbierał. Przyniesiesz kasę w zębach i grzecznie przeprosisz, że musiał czekać.
Kolejny cytat.
W czym mam, mogę pomóc, chłopaki? W spuszczeniu sobie w p***u.
No zaraz się, proszę państwa, posikam ze śmiechu. Jednak nim to uczynię, zobaczmy, co jeszcze przy Olaf Lubaszenko w swoim filmie.
Już mogę iść?
Nie, jeszcze nie. Gdy ochroniarz prezesa zakopuje brylanta, wbija łopatę w nasyp. Kilka scen później narzędzie jest wbite odwrotnie i w innym miejscu. Znaczy ciągle jest wbite w tej piaskowej górce, ale inaczej. Prześmieszny wujek Bielu z prześmiesznymi cytatami z prześmiesznego poranku Kojota sobie poszedł, więc nie pozostaje mi nic innego jak przypomnieć o mailu ślepakliszka małpa to się wytnie kropka p l. Przesyłajcie wpadki, bowiem to wy w większości tworzycie ten program. Jeżeli okaże się, że wasza wpadka weszła do programu, to z dołu ekranu zobaczycie taką beleczkę z waszą ksywką i wtedy sobie możecie zrobić screena, na Facebooka wsadzić i szpanować przed znajomymi. A jak już będziecie na tym społecznym portalu, społecznościowym portalu, to wejdźcie na to się wytnie fanpage'a, później na Stanka Kwasa i klikajcie lubię to, bo lubicie. A na koniec wujek Bielu jeszcze coś tu przyjdzie i powie, walnie jakiś taki wisienkę na torcie z cytatów. Taki naprawdę prześmieszny cytat z tego filmu.
Kurwa, teraz mi mówisz, pierdolę to.
Dziękuję bardzo, wujek Bielu, jak zwykle skacowany, nieprzygotowany i nieprofesjonalny. Amatorów to my tępimy. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku prześmiesznego programu Ślepa Kliszka. Do widzenia.
No, a teraz dupeczki, jazda roznosić drinki. A z wami, koty, będę komunikował się drogą radiową. Czy to jasne?